No witam, już wracamy dzisiaj do trybu nocnego wampirzego, to znaczy znowu kręcę o godzinie 11, ale dzisiaj pisaliśmy maturę z informatyki. Chcę Wam pokazać no właściwie rozwiązania dwóch takich fajniejszych zadań. Takich króciutkich, bo te wielkie takie z tymi wszystkimi statkami Kormoran, wszystkimi wynikami sportowymi, czymś tam jeszcze, jest po prostu za dużo roboty. A te małe zadanka to są takie małe, błyskotliwe, troszkę się pomyśli i już się wie. Dobra, nie komentuję dużo, tylko jedziemy z konkretami. Zainteresowało mnie zadanie numer 2, czyli symetryczny ciąg. Macie treść tego zadania, nie będę żadnych plansz tutaj znowu montował i wprowadzał, tylko co trzeba napiszę na tablicy. Tam <clears throat> mamy procedurę sym od A i B. No i najważniejsze, znaczy najpierw trzeba było się zabawić w taki debugger i jakby wykonać ten kod cały i zobaczyć, co on wypisuje. A potem trzeba było zauważyć jakąś taką własność tej rekurencji, to znaczy ile tych wywołań będzie. No to zacznijmy od tego bawienia się takiego, jak powiedziałem. Na przykład gdyby się wywołać dla liczb 4 i 2, mamy jedno wywołanie. To widzicie, że tam w treści tej procedury jest dwukrotne wywołanie siebie rekurencyjnie. Wobec tego drzewo będzie takie binarne. Z każdego węzła będzie wychodziło dwa w dół. To będą zresztą identyczne dwa wywołania. Pierwszą zmniejszamy, drugą zwiększamy. Proszę bardzo. Wobec tego tak, pierwsza zmniejszona o 1, druga zwiększona o 1 będzie wywołanie dla 3, 3. Tutaj będzie identyczne wywołanie dla liczb 3 i 3. Będzie to leciało dalej. Tu będzie wywołanie dla 2 i 4 i również dla 2 i 4. 1, 5, tutaj też 1, 5. I tu wtedy już wywołanie byłoby dla 0, 6, ale nas interesuje wypisywana liczba, więc tu już nic się nowego nie wypisze. To już jest jakby koniuszek, koniec, koniec. Tak. Po tej stronie będzie identyczne drzewo i tutaj też jest identyczne drzewo. To jest po prostu drzewo, które za każdym razem dzieli się na dwie części. Oczywiście, żeby wygenerować wyniki, jakie będą tam wypisywane, to przy każdym węźle musimy też sobie obliczyć ten iloczyn, który będzie wypisany. No 4 razy 2 jest 8, tu jest 9, tu jest też 8, tu jest oczywiście 5, 5, no i to samo 8, 5, 5 i też będzie 5 i 5. Tak.
Jak widzicie, ten wynikowy ciąg w ogóle będzie bardzo symetryczny, bo to będzie coś tam, potem nasza liczba i potem znowu dokładnie coś tam. Czyli każdy z tych ciągów będzie miał no, na przykład taką nieparzystą długość i będzie miał taką bardzo regularną budowę. Ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze było, że musieliście policzyć, ile będzie liczb na wyjściu. Mam nadzieję, że dźwięk jest dobry, bo mi się tutaj tak wywija. Ale za to obraz jest już dobry, bo jest noc, więc nic mi tu nie świeci. Mam swoje światło, mam symetryczne, nie kręcę tego z dołu. Ale dobra, nie przyszliście po to, <clears throat> żeby słuchać, jak mam w studio poukładane, nie? Tylko żeby rozwiązać to zadanie i jakby je zrozumieć, jakie ono jest proste. No, nie chcę nikogo denerwować, ale jak się wie, no to jest proste. Czyli gdzie ja tam byłem? Trzeba byłoby policzyć ilość wywołań tej funkcji w zależności od parametru oczywiście. Pytanie pierwsze, czy to zależy w ogóle od parametru drugiego, od b? Odpowiedź brzmi nie, ponieważ warunek końca tej rekurencji dotyczy a. Rekurencja kończy się wtedy, kiedy to a malejąc osiągnie 0. To b będzie sobie tam rosło tyle, ile ten tutaj urośnie, tyle ten tutaj zmaleje, nie? Tak mi się coś wydaje, ale to nie było przedmiotem tutaj rozważań. W każdym razie pewnie nie będzie większe niż 2 razy a. Natomiast ile jest tych wywołań? Zauważcie, gdybym to drzewo tak narysował bardziej spójnie, to by się zrobiło tak. Tu są dwa. Tu z każdego są dwa. Z każdego są dwa. Coś tam, coś tam i tak dalej, i tak dalej. Wobec tego ile jest tych wywołań i przez to ile jest tych liczb, które będą wyprodukowane na wyjściu. No tyle, ile węzłów, nie? Teraz tak, ten węzeł jest 1, tych jest 2, tych jest 4, tych jest 8, tutaj byłoby pewnie 16 i tak dalej, jakby nam pozwoliło. No więc ja to może zapiszę, że to jest 2 do zerowej, 2 do pierwszej, 2 do drugiej, no bo to widać, że to są takie okrągłe liczby, nie? I teraz my musimy posumować liczbę, no, te krotności, czy posumować tę kolumnę albo tę kolumnę. Co wam się tutaj nasuwa? Oczywiście, że to jest taka suma, powiedzmy, jakiegoś tam a do zerowej plus a do pierwszej plus a do drugiej plus i tak dalej, plus a do jakiejś tam katej.
Ale no może <laughs> to jest zresztą ciąg geometryczny, więc tam Q wynosi też to A, czy tam 2. To się da, ale chcę pokazać jeszcze jeden sposób, żeby sobie to zapamiętać, żeby sobie to wyprowadzić tak na szybko. Zobaczcie, 1 to jest po prostu 1, dwójkowo 2 to jest 1, 0, dwójkowo 4 to jest 1, 0, 0, nie? 8, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0. Jak ja bym to podsumował, to ile nam tu wyjdzie? No wyjdzie nam tyle jedynek, ile tam było wierszy. Nie? Tyle. A ta liczba, gdybyśmy na tym poziomie przestali, ta liczba to jest oczywiście niecałe 32, czyli 31. Jakbyśmy dodali do niego jedynkę, to dostaniemy taką wartość, czyli 32. No, czyli już widzimy taką, no, patrząc binarnie na te liczby, widzimy już odpowiedź. Suma wszystkich liczb od <clears throat> 2 do zerowej do 2 do czwartej jest tylko o jedną jedność mniejsza niż wartość 2 do piątej. Czyli to będzie działało dla każdej podstawy. Wobec tego a do k plus pierwszej minus 1. O, tak. Czy to działa dla każdej podstawy? Dajcie mi sekundę. To Wam tutaj namąciłem. To jest prawdą, tak, binarnie, ale tylko gdy a równa się 2. No, ale przecież o to nam chodzi. Dobrze, więc już widzimy po prostu, ile będzie. No, mamy już odpowiedź, tylko tak ją tam owijam jakąś bezsensowną bawełnę, bo się tutaj rozpędziłem za bardzo. Natomiast mamy już odpowiedź. Jeżeli tych warstw jest ileś tam, to my wiemy, ile jest tych węzłów. Tylko teraz to trzeba jeszcze tak dopracować co do jedności. Zauważcie, że jeżeli mam tutaj czwórkę, to tych warstw będzie 1, 2, 3, 4, nie? Czyli będzie to 1, 2, 3, 4. Czyli zatrzymamy się na sumowaniu 2 do trzeciej. Nie? Bo zaczynamy od 2 do zerowej i tutaj jest 2 do trzeciej. Czyli <clears throat> jeżeli będziemy mieć jakieś to nasze a, to będziemy mieć sumę od a do zerowej do a do... Przepraszam, znowu z tym a, mi się tutaj coś Coś wzięło. Będziemy mieć 2 do zerowej plus i tak dalej, ale ostatnim składnikiem będzie 2 do nie liczby a, tylko a minus pierwszej. Prawda? Bo to zawsze trzeba sobie tak na małych liczbach policzyć, czy właśnie mamy plus 1, czy minus 1, nie? Dla czwórki musi być 4 składniki, wobec tego ostatni będzie 2 do trzeciej. A w związku z tym wzorem, który tutaj napisałem, <laughs> ważnym tylko dla a równego 2, suma tego wszystkiego to będzie następna potęga 2 do a tej, ale zgodnie z tym wzorem to jest o 1 mniejsze, wobec tego duże minus 1. Nie? Dobra, tak brzmi ostateczna odpowiedź. I w tym momencie, <clears throat> jeżeli tam nas pytali bodajże ile będzie dla powiedzmy, nie wiem, 5, jeżeli a wynosi 5, no to 2 do piątej 32 minus 1 jest 31. A jak nas pytali o dziesiątkę, to 2 do dziesiątej 1024 minus 1 1023. Zresztą to jest binarnie, to jest właśnie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jedynek. No. Przerażająca liczba 10 i 20, 20, a jednak nie taka przerażająca, bo strasznie okrągła, łatwa i binarna. Dobra, to była taka właśnie rekurencja, no dosyć prosta rekurencja, bo drzewo binarne, nie? Czyli z każdego węzła pochodzą dwa podrzędne. Oczywiście mogą być drzewa trójkowe i wyższe, no ale wtedy ten wzór już będzie właśnie 3 do zerowej, 3 do pierwszej, 3 do drugiej i on się tak łatwo tu nie zwinie. No też się zwinie, ale nie tak łatwo. Dobra. To żeśmy zrobili sobie ciąg symetryczny numer 2. Co tam jeszcze było? A tak. Zadanie 3.2 było też fajne i sympatyczne. A może je zmieszczę gdzieś tu. Mam nadzieję, że pamiętacie z mojego poprzedniego filmu, że dzielenie przez podstawy, znaczy dzielenie przez na przykład 10 i branie reszty z tego dzielenia, to jest po prostu odcinanie kolejnych cyfr w zapisie na przykład dziesiątkowym albo dwójkowym danej liczby, czyli jakby taka konwersja tej liczby na ten system i znajdowanie kolejnych cyfr. I właśnie w tym algorytmie tam podanym jest dokładnie to zrobione. No nie wiem, czy to w ogóle pisać, tak? No ale powiedzmy, że napiszę.
Coś mi zaczęło piszczeć. No niestety. Nie pomożemy na to. Jeżeli mamy liczbę 275, tak? To jak zrobimy z niej mod 10, to odetnie się ta piątka i zostanie 27. To jako div 10, nie? Znowu z tego zrobimy mod 10, no to odetnie się ta siódemka, zostanie dwójka. No i dwójka już jest, znaczy też można ją formalnie podzielić przez 10, będzie 2, a tu dostaniemy 0 i wtedy jest stop tego algorytmu. Więc dostaliśmy po kolei liczby 5, 7 i 2. W naszym algorytmie jest dokładnie tak, jak mówię, przy czym w zmiennej w, co jest zrobione z tymi wszystkimi modami, one są po prostu dodawane do siebie. Prawda? Więc ta nasza pętla, bo to nawet tam nie jest funkcja, ona po prostu sumuje wszystkie cyfry liczby. I dlatego właśnie bardzo łatwo jest potem już odpowiedzieć na te wszystkie cztery pytania. Nie będę na to w tej chwili już poświęcał czasu. Tam było też zadanie pierwsze z tą taką K-podobieństwem tablic. I tam, oczywiście tam na necie są już, widzę, rozwiązania i one są po prostu sensowne i prawidłowe. Najtrudniejsze w tamtym przykładzie jest tylko coś takiego, żeby odpowiednio dobrać indeksy. Ja wam teraz tutaj tego nie pokażę może tak jeden do jeden, ale wiecie, tam było powiedziane, że jeżeli ta tablica tutaj ma jakąś zawartość od 1 do k, a tutaj ma jakąś inną zawartość, to jak zrobimy drugą tablicę, która ma to poprzestawiane, czyli tu ma tę pierwotną zawartość, a tu ma tą drugą, czyli elementy stąd występują w tej kolejności, ale tutaj, a elementy stąd tutaj, to wtedy one są takie właśnie K podobne. Oczywiście cała filozofia polegała na tym, żeby puścić jedną lub dwie pętelki, zależy jak chcieliśmy, które po prostu porównają te elementy z tymi, a te elementy z tymi.
No i w tej chwili tego wzoru wyprowadzał nie będę, ale na pewno chodziło o to, żeby na przykład ten element pierwszy spotkał się z takim, który jest od n-tego wstecz o k minus 1, no to w sumie prawie że wyprowadzam. N minus k plus 1, tak mi się wydaje, że to był ten indeks. A z kolei, żeby jakiś taki k plus pierwszy spotkał się tutaj z pierwszym, nie? A z n-tym, słuchajcie, zaczęły mi jakieś tam budziki piszczeć i coś tam, bo chyba minęła 12, nieważne. Dobra, to zadanie zostawiamy, ponieważ rozwiązanie po prostu jest na necie i no mówię, tylko trzeba było odpowiednie indeksy dobrać, to znaczy obliczyć na podstawie danego n i k, obliczyć, któremu elementowi ma odpowiadać ten pierwszy, no i któremu ma ten odpowiadać i potem dodawać do tego te i. Ok. No mam nadzieję, że Wam dobrze poszło. Teraz nie mam przed oczami już pozostałych zadań, więc tam nic o nich ciekawego nie powiem, ale to pierwsze było najfajniejsze z tą rekurencją, także trzymam kciuki za wyniki, no i muszę jednak to przemontować, bo w międzyczasie cuda się działy. No, dziękuję wszystkim za uwagę, za zainteresowanie, za różne komentarze i za tematy zadań, które mi przysłaliście. No i mam nadzieję, że nie wiem, kiedy będzie wynik, ale no, kiedyś tam będzie. Także pozdrawiam i co? No i w tym roku już się chyba skończyła ta nasza seria przygód, seria filmów maturalnych, bo już nie będzie żadnych fajnych matur. No może jeszcze fizyka będzie. Ale fizyki nie robię. Okej. Żegnam.